Siemano! Zaczynamy kolejny film. <clears throat> Jest godzina 8:55, jest niedziela, a ja startuję obejrzeć opryskiwacz. Tak jak mówiłem w poprzednim filmie, czyli wczoraj, a nie wczoraj, sorry. Wy tego filmu nie widzicie w niedzielę, bo nie jadę najprawdopodobniej nigdzie więcej i nie będzie tego na tyle dużo, żeby wam wrzucać, czyli zaczynamy w tym momencie też nowy tydzień, a ja wam z opryskiwacza zrobiłem shorta, sobie mogliście zobaczyć, ewentualnie na społeczność też jakieś zdjęcie wrzucę, a to wleci razem z tynkami. Chociaż jeszcze też nie jest do końca powiedziane, bo mam do obejrzenia, co ostatnio wrzucałem w filmie, informację, że będą lemkeny. I chyba wy myśleliście, że to jest ten lemken, którego ostatnio wrzuciłem w TikToku. Nie, to nie jest ten lemken, to są zupełnie inne pługi. Mam chłopaka, który się do mnie odezwał i posiada do sprzedania dwie pary lemkenów. Czwórki z możliwością odczepienia czwartej skiby i piątki. Nie wiem, czy z możliwością odczepienia piątej skiby, czy nie. Wiem, że czwórka jest z kółkiem podporowym, piątka też. Kurwa, nie wiem, czy piątka nie jest ażurowa, już nie pamiętam, powiem wam. A zaraz wam powiem. Zaraz wam wszystko powiem. Czekajcie chwilę. Jest bardzo ponuro. Bardzo na dworze. Pada deszcz. Nie chciało mi się wychodzić w ogóle, ale wyszedłem. Piątka. Mam piątkę przed oczami i to jest... Na pewno jest jakieś liniowanie albo regulacja. No jest siłownik. Hydraulicznie to jest ustawiana szerokość. Kółko. Kurwa, czy to jest ażur? Ja pierdolę, nigdzie nie ma? Nie. Nie. Zwykła odkładnia. Zwykła odkładnia, ale jest zabezpieczenie sprężynowe. Tak, i jest z możliwością odczepienia piątej skiby. Bo to jest na pewno...
Kurwa, to jest na pewno piątka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak, piątka. A czwórkę mam tutaj, też przed sobą. Nie jestem w stanie powiększyć tabliczki tak, żeby zobaczyć, co to za model. Ale jak się uzbroicie w cierpliwość, no to pojadę i go obejrzę. I jeżeli bym pojechał dzisiaj, to dzisiaj dostaniecie ten film. Jeżeli nie, o, ale ładnie wyglądają dwa pługi w jednym garażu. Dwa niebieskie. Ale w pierwszej kolejności zajmijmy się opryskiwaczem. Miałem go pojechać obejrzeć wczoraj, ale wczoraj odbyły się jakieś tam strajki już w Brukseli i gościa pojechał na strajk. I dlatego go nie było. Umówiliśmy się na dzisiaj na rano. Okej, mi pasuje. Miałem wczoraj jechać oglądać pług. No i co tu mu ukrywać? Jaki pług? No tamtego Lemkena, którego znowu puściłem w TikToku. Jest chłopak, który szuka coś takiego i był zainteresowany, ale okazuje się, że te odkładnie dla niego będą zbyt duże, bo ma ciągnik tam w granicach 80 czy tam 90 koni. No i chciał sobie odczepić czwartą skibę, ale nawet i trójka boi się, że będzie po prostu zbyt duża do tej mocy silnika. I nie jechałem finalnie. Tam kilka osób o ten pług pytało, ale to takie zapytania były, nie chciało mi się. Też miałem pojechać obejrzeć jakiegoś tam Zetura, ale to jestem umówiony. Chciałem już finalnie pojechać dzisiaj, ale znowu dzisiaj nie ma gościa w domu. Czyli pojadę na tygodniu i całkiem możliwe, że właśnie w tym filmie zobaczycie też ten traktor. Dobra, słuchajcie, nie przedłużam. Ja sobie oglądam Książula, jakąś tam recenzję sprzed 2 dni z Zakopca. Powiem wam, że ktoś im jeszcze kolan nie przedziurawił, to jestem w szoku. <laughs> Fajnie się ogląda. Ale jak myślicie, dlaczego sam nie otworzy własnej restauracji? Mi się wydaje, że po prostu się nie zna. Jakby puścił swoje jedzenie, to dopiero mogłoby się okazać jałowe. No ale to jest tylko moje zdanie, nie? Robi chłopak wyświetlenia, robi robotę, zarabia dość, obstawiam, że niezłe sumy. Ale to tak samo jak i ja mógłbym się wypowiadać na temat jedzenia, nie? Tak mi się przynajmniej wydaje. No ale nic, oglądam, fajnie się ogląda, pośmiać się można. Dobra, słuchajcie, nie przedłużam. Życzę wam miłego oglądania. Zaczynamy. No dobra, dzisiaj na warsztat wjeżdża Vicon 21 metrów, poziomowanie hydrauliczne.
No te rurki wyglądają, ale nie jest jeszcze tragiczny. Długo stoi, widać po pajęczynach. Gościu się zarzeka, światła LEDowe, gościu się zarzeka, że jest cały. Nie mam... <laughs> O, psina przyszedł. Nie mam powodu, żeby mu nie ufać. Tutaj mamy rozkładanie, wszystko hydrauliczne, jedna końcówka. O, nowe w dodatku. Światła, zobaczcie. LEDowe. Zbiornik od spodu. Jest zalany antyżelem, nie będziemy go uruchamiać na stopkach z wałkiem. A, jest i wieżyczka. Jest. Widziałem dziś jeden spaw. Widziałem dziś tylko jeden spaw. Tutaj jest. Niedużo, jak na taki opryskiwacz. Powiem wam. I co więcej? Zaraz go pomierzę. 1000 litrów, 21 metrów. Zajebisty. Zaraz wam pokażę, jak wygląda tutaj w tym. Patrzcie. Ja jeszcze spróbuję wejść od góry i zrobić zdjęcie od góry, jak wygląda. Tutaj spaw. No też wam nie zagwarantuję, że gdzieś jeszcze się nie trafi, jak się otworzy. Ale nie widać, żeby gdzieś coś było. Patrzymy, tu końcówki tych lanc wyglądają. Tak o, ale tak poza tym. Tutaj jest na pewno spaw. Tutaj wszystko, zobaczcie. Stoi w środku, tak więc nie widać za bardzo.
Gaspard, Gaspard, allez.
Cześć!
Viens ici, Gaspard.
<laughs> Psiuniu, cześć!
Gaspard.
A, no problem, no problem.
Lui, Cardan.
Kardan?
Nouveau, 4 ans.
No, kardan. Wszystko światła. Tutaj mamy całe sterowanie. No niestety, hydraulika, otwieranie, zamykanie, poziomowanie, 5 przewodów, a reszta wszystko jest tutaj, zegar, ale bardzo ładnie wygląda, tylko że jest brudny. Naprawdę powiem wam, zaraz się dowiem cenę, ale z tego co wiem, to cena będzie dobra. Nawet bym mógł twierdzić, że bardzo sworzeń. Mam nadzieję, że dorzuci drugi. No pompa, nie wiem, to jest dwutłokowa, czy jak to się tam nazywa. Stopy. A, on cały podnosi się do góry, to jest wózek, patrzcie. To zostaje, a opryskiwacz idzie w górę. Zajebista sprawa, łatwo podpiąć, łatwo rozpiąć. No i ma gdzieś tam jakieś oznaki korozji. Nie będziemy się tutaj oszukiwać, ale no co tu wymagać? Co tu wymagać? A tutaj może jeszcze był? Nie, nie. A może kiedyś i był. No ale to nie jest nic strasznego. Przewody wyglądają spoko, nie są sztywne, bo już dotykałem. Chociaż są też zimne, to nie będą też nie wiadomo jak elastyczne. No ale nie jest źle. No, tak więc mamy coś takiego. Wikonik.
No i tak jak mówił, zbiornik wygląda bardzo ładnie. Bardzo, bardzo. No i jeszcze jest na czystą wodę, nie? Sitko całe, niepodziurawione, nakrętka niepopękana. Zobaczcie, jak tu od góry wygląda. Jego trzeba umyć i ten opryskiwacz naprawdę odda. No i to jest Vicon. Na pewno lepszy jak Bain. Słuchajcie, gdyby ktoś jeszcze potrzebował, mamy taki głęboszek. Na trzy łapy. Bardzo solidny, ale widać, że to stoi, nie? Zobaczcie, to jest bardzo grube. Bardzo, bardzo. Niepowycierane. Można z możliwością obracania tych. Druga strona jest nówka sztuka. Śmieszne pieniądze by chyba za to były, bo to stoi. I transport też by tego wyszedł niewiele. Dobra, słuchajcie, teraz to mamy strzała, nie? Mamy Huardzik, czekajcie, tutaj jest plakietka. Sobie zobaczcie, luz na wieżyczce. No jakiś tam jest trochę, chociaż widzicie, że z możliwością skręcenia. Tu była delikatna naprawa, tak poza tym, no oczywiście kołek, ale to jest czwórka z możliwością odkręcenia czwartej skiby. Elementy robocze ma bardzo ładne. Chyba wrzucę wam ten film jednak, wiecie? Bo chociaż ja wyślę też ten film do tego chłopaka. Jestem mu to winien. Patrzcie, to jest wszystko nowe. Nowe tutaj, nowe wszystkie dzioby. Nowe, nowe, nie? Tutaj mamy, patrzcie jakie grubo odkładnie. Tutaj to jest Huardzik. Kuhn Huard. Wszystkie ma takie same. Patrzcie, jak tu wygląda, jak tutaj niepowycierane. Patrzcie, tam jest nowa. Tutaj, tutaj. To są wszystkie, no kurwa, ładny pług, nie? Bardzo ładny, zobaczcie, tutaj. I dół, i to są oryginalne chyba jeszcze elementy robocze, bo patrzcie, tutaj jest normalnie farba i tutaj. Czyli to pług jest niewylochany i można sobie zrobić z tego trójkę. No jest, co prawda. <laughs> Jak zaraz się zapytam jeszcze szerokość roboty. Nie mam metrówki. A, tu jest belka mocująca. A tu już wiem, z czego ja mam belkę przy traktorze. No i tu jest możliwość regulacji. Tutaj mamy oto. Wam coś może powie. Nie więcej spawów oprócz tamtego raczej nie ma na nim. No kołek, ale Kuhn. I zobaczcie, jeszcze z możliwością poobracania. Patrzcie, jak to wszystko wygląda. Kurwa, słuchaj, to jest nowy pług. To trzeba brać. Nie ma innej opcji. No to co to jest? A, tu jest, widzicie, jakiś taki schoweczek. Siłownik suchy, niepordzewiały. To wiadomo, że jakiś luz będzie na nim, no bo to coś tam pracowało, nie? Na płynny obrót na dwa węże. Zajebisty pług.
Dobra, słuchajcie, ja wracam do domu. Jak wam się podoba? Fajne maszyny ogółem, nie? Ale najlepsze jest to, że ceny są bardzo fajne, rewelacyjne wręcz bym chyba powiedział. Słuchajcie, a jeszcze co? Wcześniej. Bardzo serdecznie Was zapraszam do obejrzenia wczorajszego filmu, jeżeli jeszcze nie oglądaliście. A jest tam kilka ciekawych pozycji. Właśnie kilka minut temu dostałem informację, że jeżeli jest ktoś bardzo zainteresowany, to cena case'a 845 XL-a z ładowaczem czołowym no wynosi w tym momencie 13 tysięcy euro, tak? Plus transport oczywiście. Tak więc gdyby ktoś był zainteresowany, zapraszam. Jest bardzo, bardzo fajny traktor. Dużo w nim wygląda na oryginał, ale możecie to sobie zobaczyć w materiale poprzednim. A teraz, mianowicie co do cen tych tutaj. Opryskiwacz dosyć ciekawy. Widać, że to jeszcze będzie służyło. Jedyne co to tam jedna rurka w końcowej tak jakby lancy, nie? Jest już pokryta rdzą, nie ma się co oszukiwać, ale ona jeszcze będzie. Wyczyścić, podmalować jakimś antykorozyjnym zabezpieczeniem i na pewno jeszcze posłuży ewentualnie jakaś wymiana. No ale wiadomo, że to nie jest nowe i kosztuje tylko 900 euro. 21 metrów, 1000 litrów. Wałek WOM, wieżyczka, nowe wszystkie końcówki, z tym, że tylko po jednej zbiornik, cały zalany antyżelem, przeciw odmrozu, światła LEDowe. Bardzo atrakcyjny i bardzo atrakcyjna cena, tak mi się wydaje. Pług Kuhn Huard. Widzieliście spawy gdzieś delikatne, dwa na wieżyczce. Też jest delikatny luz, nie będę ukrywał, ale ogółem pług wygląda na cały i kurde, nie wiem, elementy robocze tak jakby były oryginał. Na pewno te dłuta można jeszcze obrócić, a one są jeszcze w dobrym stanie. Odkładnie, kurwa, no jeszcze są naprawdę ładne. Pług naprawdę godny polecenia i z możliwością odłączenia czwartej skiby, czyli 3 plus 1. I cena za pług wynosi 4000 euro.
Głębosz. Tutaj akurat widzieliście, bardzo masywna konstrukcja, bardzo fajna. Tak samo te dłuta z możliwością obrócenia, chociaż one jeszcze na tej stronie co są, będzie to służyć, a druga strona jest nowa. I cena za ten głębosz to jest raptem 400 euro. Ale słuchajcie, żeby tego było mało. Mamy 904 tysiące, to jest 4 900 i 400 to jest 5300, tak? Tak. Cały komplet, nie tak, opryskiwacz plus pług, żeby normalnie kosztuje 4900, a właściciel odda za 4,5 tysiąca euro. Bardzo atrakcyjna cena, ale żeby tego było mało, jeżeli weźmiecie cały komplet, to głębosz dodatkowo kosztuje 300 euro. Jeżeli będziecie to dzielić, to nie ma o czym rozmawiać, ale jeżeli ktoś byłby zainteresowany wszystkim, całym pakietem, to cały pakiet kosztuje 4800 euro. Oczywiście nie licząc transportu. Nie pytajcie, jaka jest cena z transportem, no bo ja wam za każdym razem powtarzam, że cena transportu jest ustalana indywidualnie, wszystko w zależności dokąd. To wszystko, ten cały zestaw zajmie, kurde, pół ciężarówki, nie? Trzeba liczyć pół ciężarówki. Pług 4,5 metra, wszedłby trochę w opryskiwacz, 6,5 i to, no, pół ciężarówki trzeba szykować. Gdyby ktoś był czymkolwiek zainteresowany, zapraszam do kontaktu. Maila macie w opisie filmu. A ja w tym momencie kończę ten film, jednak wrzucam wam to i widzimy się w kolejnym odcinku, pewnie gdzieś na tygodniu. Trzymajcie się, na razie.